W Nadleśnictwie Człopa kolejny dzień budzi się do życia. Od siedemdziesięciu lat niezmiennie w tym miejscu najważniejsza jest natura, dziewicza przyroda, krystalicznie czyste jeziora i ludzie, którzy od pokoleń dbają o harmonijny rozwój tutejszych lasów. To wszystko sprawia, że Nadleśnictwo Człopa jest wyjątkowo piękne. Jego historia rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Początki były trudne, wszystko trzeba było organizować od podstaw. Uciekająca przed działaniami wojennymi administracja niemiecka zniszczyła lub wywiozła niemal całą dokumentację dotyczącą tutejszych lasów. Dodatkowym problemem był brak rąk do pracy. Robotników leśnych przywożono na te tereny często aż z południowej Polski. Brakowało osad leśnych, a istniejące były w złym stanie technicznym. Czasy te doskonale pamięta Stanisław Nagiewicz, emerytowany leśniczy, który pracę rozpoczął w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Tak wspomina dzień, w którym trafił do człopskich lasów.
Dowiedziałem się, że jak wspomniałem o ojcowie i o zwierzyńcu, mówi, że mają tutaj na terenie tego. A gdzie? No gdzie, gdzie jak się to tam? No mówi, w Człopie są. <laughs> To dawaj pan do Człopy, to będzie nas trzech, mówię. No i tak na tym się nie skończyło. Przyjechałem. A Głusza, panie, no to było gospodarstwo. A światła tam nie było. Duże budynki gospodarcze. Dom mieszkalny, ruina. No i zacząłem robotę. Zasadniczo to bardzo mile wspominam tą Głuszę i tam często jeżdżę, panie, no i jak takie, panie, pięćdziesięciocentymetrowej pierśnicy, panie, modrzewie widzę, które posadziłem, no to się człowiek, panie, cieszy, <laughs> panie, mówi.
Warunki, w jakich przyszło żyć leśniczym, były wyjątkowo trudne. Ten los dzieliły ich rodziny.
Możemy sobie wyobrazić na przykład na mapie małą jasną plamkę, a wokół niej szeroki zielony pierścień. Ta mała jasna plamka to niewielka osada leśna, która się nazywała Mirac, leśniczówka i trzy budynki robotnicze. A ten szeroki zielony pierścień to, jak wtedy sądziliśmy, bezkresne lasy Puszczy Drawskiej.
Ten pierścień właśnie jakby izolował nas od całej cywilizacji. Do miasta mieliśmy dwanaście kilometrów przez las. Ojciec do nadleśnictwa miał szesnaście kilometrów przez las. Do naszego jedynego okna na świat, do stacji kolejowej w Krępie Krajeńskiej było jedenaście kilometrów przez las i ani jednego domu. Jeżeli ktoś wtedy mówił, że gdzieś jest koniec świata, że gdzieś diabeł mówi dobranoc, to właśnie my mówiliśmy, że w tych jeleniach jest koniec świata i że tam właśnie mówi diabeł dobranoc.
W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim Nadleśnictwo Człopa znacznie się rozrosło. W jego skład dodatkowo weszły tereny nadleśnictw Drzonowo, Tuczno i Trzcinno. Zarządzanie obszarem o powierzchni czterdziestu tysięcy hektarów było prawdziwym wyzwaniem, tym większym, że w okresie tym rozpoczął się boom inwestycyjny. Zmieniano niemal wszystko. Zmieniono również historyczną siedzibę nadleśnictwa. Po blisko stu latach przeniesiono ją do nowego, choć dużo mniej urokliwego budynku.
Wszystko się zmieniło. No bo jak się wkoło obejrzymy, jak się wkoło, jak wkoło spojrzymy, to faktycznie zmieniła się przestrzeń, zmieniły się warunki pracy, warunki życia, zmieniły się nasze, nasze płace, nawet umundurowanie. Nie zmieniła się jednak pewna fundamentalna, moim zdaniem, sprawa, mianowicie stosunek leśniczego do lasu, jego podejście do lasu. Zarówno wówczas, jak i teraz leśniczy stawiał las zawsze na pierwszym miejscu. Las był dla niego czymś najważniejszym.
Prawdziwe zmiany w sposobie myślenia o lasach i gospodarowaniu nim wprowadziła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku ustawa o lasach, która przewartościowała jego funkcję. Zadaniem leśników jest przede wszystkim zachowanie lasów dla przyszłych pokoleń, odnoszenie się z szacunkiem do praw natury, a w działaniach podpatrywanie i naśladowanie przyrody oraz umiejętne gospodarowanie zasobami lasów. W nadleśnictwie Człopa kolejne pokolenia leśników przekazują sobie wiedzę, doświadczenie, a także zamiłowanie do pracy w lesie. Zamiłowanie, które przechodzi z ojca na syna.
Ten las kocham najbardziej, gdyż ojciec był tutaj leśniczym dawniej. Wychowałem się wśród tych drzew, wśród tych lasów, wśród tych upraw, tych jezior, które tutaj występują. Po prostu kocham to wszystko. Lubię, lubię pracować jako leśnik. Nie wyobrażam sobie jakiejś innej pracy. Jeden las, jeden drzewostan to są trzy pokolenia leśników. Po prostu oglądam lasy, które ojciec posadził. Ja już tam wykonuję różne zabiegi, przebierze. Myślę, że mój syn wytnie lasy, które ojciec posadził i posadzi następne. I może jakiś wnuk kiedyś też zostanie leśnikiem.
Również dwóch z trzech synów pana Stanisława Nagiewicza wybrało pracę w człopskich lasach i kontynuuje rodzinne tradycje.
Nie skończyłem technikum, tylko liceum i, i zawsze myślałem, albo będę studiował biologię albo leśnictwo. I, ale w tym czasie to takie pojęcie moje o biologii było, że pewnie bym skończył w szkole jako nauczyciel i, i jakoś sobie odpuściłem to. No ale nie żałuję.
Czy tata miał jakiś tutaj y, głos decydujący? Jak to wyglądało?
Nie, nie wybierałem ich, panie.
Nie, tata żadnemu z nas nie, nie, nie wybierał szkoły.
Nie, nie, nie interweniowałem.
W dwa tysiące pierwszym roku historia zatoczyła koło. Biuro Nadleśnictwa Człopa wróciło do swojej dawnej siedziby. Klimat tego malowniczego miejsca tworzą jednak przede wszystkim ludzie. Przez wszystkie lata z Nadleśnictwem Człopa było związanych wiele nietuzinkowych osób. Ich wiedza i zaangażowanie zapewniły im stałe miejsce w historii tego nadleśnictwa. Dzięki inicjatywie ich następców w człopskich lasach stanęły takie pamiątkowe kamienie. Przypominają nam o ludziach, którzy większą część swojego życia poświęcili pracy w lesie. W lesie, który dla leśnika jest drugim domem.